Bardzo często powtarzającym się teraz pytaniem na konsultacjach jest to, jak wdrożyć pracownika online. I oczywiście nie wyczerpię całego tematu, ale chciałabym pomóc Ci, żebyś też nie bał się szukać właśnie nowych rozwiązań w tym temacie. Mianowicie, jedne firmy zdecydowały się na to, żeby nagrać kurs, taki kurs online, gdzie każdego dnia taki nowo zatrudniony pracownik otrzymuje kolejną paczkę informacji i kurs krok po kroku, jak ma wykonać dzisiaj wdrożenie. Jeszcze inni spotykają się online i jest to najczęściej menadżer albo ktoś z colleagues, współpracowników tego nowo zatrudnionej osoby. I ta osoba spotyka się rano, na przykład o 8 rano na Zoomie czy Skype'ie z tą osobą i prowadzi za rękę tą konkretną osobę. I takie spotkania nie trwają długo, zwykle jakieś 15-20 minut. Kolejnego dnia jest pytanie, czy coś jest niejasne, ewentualnie jak poszło Ci wykonane zadanie, bo zawsze jest zadanie na sam koniec dnia. I tak krok po kroku przemyślana rekrutacja plus przemyślane wdrożenie jakby nie przekreśla tego, że osoba, która przyszła do pracy w czasach COVID, nie może zostać wdrożona. Nie wiemy, ile potrwa taki stan rzeczy, jaki mamy obecnie i nie chcę tutaj dywagować politycznie czy niepolitycznie, po prostu mamy taką sytuację, trzeba znaleźć rozwiązania. I to są dwa takie główne, które na tą chwilę chcę Ci podać, po to, żebyś może pomyślał, czy chcesz zrobić może kurs, może chcesz podzielić etapami wiedzę w postaci właśnie takiego narzędzia informatycznego, technologicznego, a może chcesz po prostu, żeby twój menadżer codziennie, każdego dnia po prostu przeznaczał jakąś część czasu dla osoby, która zaczyna, czy osób, które zaczynają pracę u ciebie. Więc drogi pracodawco, COVID dużo zmienia i musi się zmienić też myślenie odnośnie wdrożenia, inaczej po prostu będziesz miał stagnację, nie będziesz mógł zatrudniać pracowników, a nie o to tutaj chodzi. Więc ten szybki message do Ciebie, mam nadzieję, że pomocny. Jeśli tak, to liczę na Twoje komentarze, na te słynne łapki w górę, chociaż ja nie chcę o to prosić i nie chcę o to żebrać, po prostu. Jeśli chcesz, to zachęcam, a jeśli nie, to też jest okej. Pozdrawiam.